Siema, siemaneczko, jestem Alnairth i muszę to powiedzieć, to jest koniec Fortnite'a. Tak, oficjalnie to będzie koniec Fortnite'a ogólnie, całej gry. Dlatego większość osób właśnie smuci ich, że będzie koniec Fortnite'a, też mnie, ale nie martwcie się, bo jutro o godzinie, nie wiem o której godzinie, jutro trzeciego listopada, w piątek, jutro, będzie powrót starego Fortnite'a. Tak, nie przesłyszeliście się, powrót starego Fortnite'a. Tutaj mamy wzmiankę o tym. Klasyka trzeciego listopada, gdzie śmigamy. Fortnite na jeden miesiąc powróci starą mapę. Dokładnie mapę sezonu piątego, rozdziału pierwszego. Dlatego, no, ja się cieszę. Tak samo powrócą wszystkie rzeczy, które są, czyli wszystkie pojazdy, które mieliśmy w tamtym rozdziale. Wszystkie, dosłownie, które były w tamtym rozdziale, nie będą samochodów. Oraz powrócą stare skiny z karnetu. Nieco w odmienionych wersjach, tak jakby już ulepszone. Widzimy tutaj na wzmiance właśnie skiny, takie jak bananka, tylko w wersji takiej na słodko, jak ten lodzik. Widzimy e, Ragnaroka, tak, no, na polski Zmierzch Bogów, ten z piątego sezonu, w ulepszonej wersji. Tak samo widzimy pumę, tak jakby, w kulce, gdzie, no, pumę, tak mi się wydaje. Widzimy też panią, yy, rycerkę, która mi się wydaje, że jest z sezonu drugiego. Po prostu jak tam mieliśmy tą rycerkę całą, yy, no, z tego sezonu. Normalnej wersji, tylko tej ulepszonej. Tak, i niestety to powiem, no koniec Fortnite'a. Ale no właśnie przez jeden miesiąc nowego sezonu ma być. O, <laughs> nagrodę dostałem. A motkę też dostałem. O kurde. Dobra, yy, tak jak mówiłem, yy, ma być koniec Fortnite'ika. Ale ma powrócić na jeden miesiąc mapa. Jak to będzie wyglądać? No tak, że po prostu To będzie mapa, będzie karnet i będą wszystkie pojazdy, bronie, które mieliśmy. Większość osób się cieszy, ja też. Te lobby też nie bez powodu jest takie, bo widzimy za nami właśnie wehikuł czasu, gdzie mamy ustawione na rok dwa tysiące osiemnasty, zero siódmy, dwunasty, czyli raczej wtedy, kiedy powstał sezon piąty, tak mi się wydaje, żeby nam tam przenieść nas. Niestety ten zegar, on się nie przestawia, ale mamy ustawioną datę. Czyli wielki powrót Fortnite'a i na pewno jutro będzie live'ik, dlatego nie martwcie się. A czemu ma być koniec Fortnite'a? No, Donald Mustard przechodzi na emeryturę. Już kilka lat dobrych jest Fortnite, tak około chyba pięć lat. Fortnite jest trzy lata. sześć lat. Do dwa tysiące siedemnastego, no to sześć lat będzie. sześć lat Fortnite'a. Ale niby ma być, nie wiem czy ten, czy ten sezon ma być na jeden miesiąc, bo to co wiem miał, ma być chyba na jeden miesiąc, albo będzie na trzy miesiące, bo Donald Mustard napisał, że w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym skończy się Fortnite, a będziemy mieć listopad i grudzień. Czyli obstawiamy, że w kolejnym roku w styczniu się skończy sezon. Jeśli, jeśli tak będzie, no to może mieć trochę jeden miesiąc ten sezon. Dobra. No niestety Donald Mustard przechodzi na emeryturę i komuś innemu da, no, tak jak powiem, pałeczkę do zrobienia dalszej historii Fortnite'a. Niestety fabuła już się skończyła Fortnite'a i mamy w końcu wrócenie do starej mapy, ale przykładowo jeszcze większość fabuły się nie skończyło. Czemu żyjemy w pętli czasowej postaci z Fortnite'a i czy da się uwolnić? Niby w Fortnite da się. Ale to zobaczymy. Czyli w skrócie mówiąc, czy to jest koniec Fortnite'a? Niby nie, bo ma ktoś inny przejąć Fortnite'a. Czyli to ma być niby nie koniec Fortnite'a. Czyli ma być dalsza fabuła Fortnite'a. A też sporo osób wydało sporo pieniędzy na Fortnite, tak samo jak ja.
Dlatego no. No i możecie napisać w komentarzu, czy czekacie jutro na nowy sezon. Na pewno ja tak. I będziemy grać sobie. Zobaczymy, jaka będzie parasolka za wina, bo obstawiam w jakichś starych klimatach fortnite'owych. Widzicie, ile mam fałdolców? tysiąc dwieście trzydzieści. Dlatego na karnecik będzie. A jeszcze były te zmianki w innym sezonie, że ma być dwa karnety, coś takiego. Czemu robię dopiero teraz ten filmik? Z takiego powodu, no, bo lepiej. Na os- nie wiem, czy na ostatnią chwilę. Po prostu koniec przygody Fortnite'owej raczej. No, liczę na to, że to nie będzie koniec Fortnite'a, że ktoś inny poprowadzi, bo tak napisał Donald Mustard, że takiego potencjału nie zmarnuje, ale on już nie będzie tworzyć dalszej historii. Zobaczymy, co się stanie z Fortnite'em, ale cieszmy się jutrzejszym dniem, z powróceniem starej mapy. Tak samo wszystko, co powiedziałem, to nic nie będzie, wy-, nic po prostu nie wytnę. Wszystko tak jak będzie. Będzie po prostu wszystko. Już mamy trailery, mamy zwiastuny, mamy, mamy wszystko. Jak będzie wyglądać mapa, jak karnet, jakie skiny są. Ale ja tego nie sprawdzałem. Ja sprawdzę sobie tylko zwiastun, żeby sobie nie psuć, a pewnie większość was ten. Tylko na tą grafikę będziemy patrzeć, na tą, na to, na ten leak, co teraz widzimy. Będziemy mieć przykładowo tą rakietnicę, co ma cztery T. I ogólnie wszystko będziemy mieć stare. To jest złączenie raczej wszystkich, z wszystkich po prostu, no, wszystkich sezonów z rozdziału pierwszego, tak mi się wydaje. Ale mapa ma być sezonu piątego, a skiny mają być pomieszane. Dlatego no. Ja się już chyba będę z wami żegnać. Widzimy się jutro. Nie wiem, o której godzinie live'a zrobię, czy to będzie w, czy będzie to na premierę, no, rozpoczęcia, rozpoczęcia sezonu, czy to będzie później. Zobaczymy. Mi się wydaje, że do godziny dwunastej, trzynastej chyba nie będzie nic innego. Dlatego możecie, jakby było dwunastej, trzynastej, no to coś takiego by był live'ik. Dlatego ja już się z wami żegnam i widzimy się w nowym sezonie. Napiszcie w komentarzu, gdzie byście lecieli, gdzie polecicie, na jakie miejscówki. Widzimy się w busie bojowym. Eleczko i